Kompetencja pierwsza z kompetencji kluczowych, które zapisała nam Rada Europejska, to kompetencja w zakresie tworzenia i rozumienia informacji. Jest to pierwsza kompetencja, czy najważniejsza? Nie wiem, wydaje mi się, że tak, ponieważ ja uczę komunikacji i wiem, że tak naprawdę na końcu wszystko sprowadza się do komunikacji i wszystkie konflikty, które rodzą się, tak naprawdę swoje źródło mają również w komunikacji. Na czym polega ta kompetencja? To jest zdolność do tworzenia, do interpretowania, do wynajdowania faktów, opinii, informacji, tworzenia i również ich przekształcania w jakąś formę. W jaką formę? Pisemną, mówioną, formę audio, formę wideo i wszystkie inne nowoczesne cyfrowe formy, które w tej chwili rzeczywiście są tymi najważniejszymi formami, które tutaj w tej chwili królują, jeżeli chodzi o przekaz gdzieś w mediach. I to, jak się porozumiewamy w tej chwili, zwłaszcza w pandemii, czyli w tych wszystkich aplikacjach, programach do streamu, do spotkań takich konferencji online'owych i tak dalej. Więc jakie tutaj trzeba mieć przede wszystkim umiejętności i wiedzę? Potrzebna nam jest do tego taka zdolność porozumiewania się w języku ojczystym lub w języku obcym. Ta zdolność porozumiewania się niestety, ale ona swoje źródło bierze w takiej podstawie znajomości języka. Jeżeli nie będziecie znali dobrze języka swojego ojczystego lub języka, w którym będziecie się porozumiewali kiedyś w pracy, czyli na przykład angielskiego czy jakiegoś innego, jeżeli będziecie pracowali w innym kraju, niestety, ale będzie Wam ciężko zdobyć szacunek, poważanie i uznanie innych osób z różnych grup wiekowych, nie tylko Waszej, jako takiego, wiecie, kompetentnego pracownika. Bo Wy między sobą jako młodzi ludzie oczywiście możecie porozumiewać się swoimi skrótami i tak dalej, swoim, nazwijmy to, slangiem młodzieżowym, w którym się porozumiewacie, do którego dostępu nie mają takie osoby w moim wieku, Waszych rodziców jak ja, bo ja już w większości z tych rzeczy jestem odcięta, nie rozumiem już jakby pewnych spraw, o których Wy rozmawiacie. I to jest okej, kiedy porozumiewacie się między sobą, ale kiedy przyjdzie Wam pracować z takimi osobami, na przykład jak ja, będziemy musieli już ze sobą rozmawiać językiem bardziej uniwersalnym, czyli jednak prawidłowym językiem polskim lub prawidłowym językiem angielskim. Jakie do tego potrzebne nam są umiejętności? Bo okej, my możemy powiedzieć sobie zgoda, znam zasady języka polskiego, znam gramatykę, ale to jest trochę za mało. Tak, to jest trochę za mało, kochani, dlatego że znając dobrze język, to nie znaczy, że będziesz umiał się dobrze komunikować, bo dobra komunikacja to jest komunikacja, tak zwana komunikacja, no, nazwijmy to, nie będę Wam wchodziła w szczegóły, ale to jest komunikacja przede wszystkim pozytywna, to jest komunikacja, która nikogo nie rani, która pozwala przekazywać odpowiednio, wydawać polecenia, odpowiednio rozmawiać, odpowiednio negocjować i nikogo przy tym nie urażając. I w ten sposób łatwiej się rozmawia. Wszystkie konflikty, które wynikają tutaj u nas rzeczywiście To są konflikty o podłożu. Naprawdę, jak się głęboko poszuka, to jest podłoże zawsze komunikacyjne. O czymkolwiek by nie mówił, jakiekolwiek są rodzaje konfliktów, to na końcu, jak dobrze się tak, wiecie, pogrzebie, to gdzieś zawsze na końcu wynika z tego, że ktoś z kimś się po prostu źle zrozumiał i nie porozumiał się właściwie. Więc ta komunikacja jest naprawdę kluczowa i jest naprawdę właściwa. Jeżeli będziecie później pracowali w zespołach, to pomyślcie sobie, jak bardzo ważne jest to, żebyście dawali swoją informację, którą będziecie mogli przekazać i musieli przekazać na przykład swojemu zespołowi w taki sposób, aby on ją zrozumiał i wiedział, w jaki sposób ma postępować. Więc kochani, to jest bardzo ważne, ta jedna strona, czyli to do mojego rozmówcy, przekazania w taki sposób, aby ją rozumiał, ale również ja muszę wiedzieć najpierw, co przekazać. W związku z tym przede wszystkim muszę nauczyć się weryfikować źródła, bo no wiecie, no Wikipedia jest ok, fajna, kiedy chcesz poznać nowe pojęcie, których nie wiesz, o co chodzi, ale kiedy chcesz mieć dobre źródło, musisz ją zweryfikować, musisz znaleźć źródła, wiecie, podstawowe i takie, do których rzeczywiście można sięgnąć i powiedzieć, że podparłem się wiedzą, która jest wiedzą źródłową. To trzeba do tego dążyć. Najpierw musimy znaleźć te źródła, wiedzę źródłową, a potem umieć wyłapać najbardziej, wiecie, kluczowe informacje z tego szumu informacyjnego i przerobić je dopiero na to, co będziemy mogli naszemu zespołowi powiedzieć. I teraz zobaczcie, niezależnie od tego, czy chcesz być inżynierem, czy chcesz być lekarzem, czy chcesz sprzedawać kwiatki, nie ma to znaczenia. Zobaczcie, zdolność przekazywania, najpierw pozyskania informacji, zdolność przekazania tej informacji jest kompetencją kluczową. Czyli jeżeli jeszcze nie wiesz, w którą stronę chcesz się rozwijać, kim chcesz być, co będzie dla Ciebie ważne, to zobacz, jak ważne jest rozwijanie takich kompetencji i jak właśnie kompetencja tworzenia i rozumienia informacji. I z tym Cię zostawiam, bo to myślę jest jedna z ważniejszych kompetencji, jaka została zapisana nie bez powodu jako pierwsza. Przemyśl sobie to i powodzenia w szukaniu różnych fajnych, komunikacyjnych tematów.